Siemaneczko widzowie, tu Antek, witam was w nowym odcineczku na moim kanale. Przepraszam was, że tak długo nie było odcineczków. Dzisiaj jakby będziemy sobie przerabiać wampira na różowo. Oczywiście trzeba kliknąć nowa gra. Tylko żeby się dostać do tego wampira, trzeba stworzyć jakiegoś byle jakiego sima. A niech będzie taka. Zalosujemy jej cechy i niech będzie... Dobra, no popularność. I... Dobra. E, wybierzemy jej sobie imię i, i nazwisko. E, dobra, fajnie. Trzeba będzie ją gdzieś wprowadzić i później lecimy po tego wampira. A ją sobie usuniemy. Po co nam jest? E, lato. Będzie łatwiej budować. Znaczy, budować to będziemy w kolejnym odcineczku. Już wam zdradzę, że w kolejnym odcineczku będziemy przerabiać dom tego wampira na różowo. Na początek wprowadzimy ją sobie tutaj, taki podstawowy domek. E, zaraz nam się załaduje gierka i lecimy. Dobra, fajnie. Tutaj nasza, jak ona była, Maria Kurek, zostaje. A my lecimy po wampirka. Zapisuje się nam ona. I na razie ją zostawimy tutaj, później ją usuniemy. I mowa tutaj o tym wampir, wampirze hrabia Wladislaus Stroud i V. No. I go właśnie będziemy przerabiać, więc się bierzemy za zarządzanie. Edytuj, dodawaj lub usuwaj simów z rodziny w aplikacji Stwórz Sima. Dobra. Bierzemy się za przerabianie. Ojejej. Jakoś tak dziwnie troszkę on wygląda. E, oczka są takie różowiutkie. O, no bardzo do niego pasują. Włosy są różowiutkie. Tylko takie? Chyba takie są lepsze. Dopasuj do włosów. Yy, broda, broda, zarost. Dopasuj do włosów. Dobra, tutaj już jest wszystko różowe. Teraz przechodzimy do stroju i... Co? Nie ma opcji? Nie, jest. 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 To fajnie. Teraz buty. No taki to nie jest za bardzo różowy.
No ale dobra, musi być już ten. Nic na to nie poradzę. E, teraz sobie bierzemy oficjalny i... Tak, kapelusik różowiutki. E, a nie ma całego różowego. Chciałbym cały różowy. No to trudno, będzie biały. Teraz ten strój. E, fioletowy, a różowy? Różowy już tak nie bardzo widzę. Ale buty bierzemy ten sam wiśniowy co wcześniej. O, jeszcze tutaj wyje. E, kolejny. Jakby on ćwiczy w tym. Aha, to jest w ogóle ze sportowego wyłączone. Oczywiście różowy, a te butki. O, w sumie spoko buty. Tylko brakuje mi tutaj różowych. Halo, nie ma różowych? Dobra, troszkę mu będzie trzeba ewidentnie pozmieniać. Czegoś szukamy, co jest różowiutkie. O, perfekto. Tylko jakby trochę zbyt za różowe. Coś taki pomiędzy. Może te... To taki, no nie jest za bardzo różowy. Mówiłam, że się postaram nic mu nie zmieniać, ale muszę. Ojej, jakie słodkie. Dobra, to to będzie. E, tutaj jest ok. Tutaj też ok. E, do spania. Aha, on śpi w tym. Spoko. Wszystko musisz mieć różowe, chłopie. Kapciuszki. Oczywiście, że są różowiutkie. Teraz na imprezę strój. I tak. Teraz dla odmiany użyjemy tego. Tutaj. Halo. Halo, gdzie to jest? Chcę, żeby mi to nakierowało na ten strój. O. On chyba nie był na imprezę. Dobra, dajemy sobie tak. I te wiśniowe buciki, choć może znajdę te lepsze z uniwersytetu, sprawdzimy. Pakiety. E, uniwersytet. Są oczywiście. Choć trochę wielkie, jak dla klauna, ale spoko. O Boże. Jezu, jak on wygląda.
Oczywiście, no nie ma różowych za bardzo. O, różowiutkie są, dobra, bierzemy takie. Tutaj na gorącą pogodę. Przecież to jest ze śnieżnej eskapady. To on normalnie musiał inaczej wyglądać. On musiał być stworzony tylko z dodatku wampiry. Spróbujemy takiego. No to będzie trochę różowego, trochę niebieskiego. Fajny miks. Teraz jakieś fajne różowiutkie spodnie, gdyby były. Są różowiutkie, ale trochę brzydkie. Yy, te wyglądają jak do spania. Yy, a te? Ej, są różowe i są całkiem spoko. A te? Nie, to to jakieś takie. Te buty, to czy są te z uniwersytetu, czy same sandały? No niestety nie ma, ale ty, chłopie, musisz być różowiutki, więc masz te buciki. Teraz na zimę. Fajny kostium, ale jakby nie pasuje do ciebie to. Może taki sweterek jakby? Nie. Może takie coś, to jest bardziej fioletowe. O, różowe. Ojej, jej, jej. Jakim cudem ty masz kolczyki, chłopie? Te spodnie akurat ci się ładnie dopasowały, ale gdyby były takie bardziej różowe... Oj. A te? Nie, nie ma takich. No dobra, spróbujemy inne. A te? Nie. E, te może... Też nie. A te? Dobra, te są spoko. I buty te wiśniowe, a może jakieś inne znajdziemy fajne. Dobra, dam mu te. I teraz tak. Dodatki. Co tu masz z dodatków? Nie, nie, nie. Żadne pierścioneczki. Dobra, spoko. Dam ci jeszcze skarpeteczki różowiutkie. O te. Żeby nie było mu zimno w nóżki. I jakąś czapeczkę. Poszukajmy jakieś tutaj. Nie za bardzo. To jest różowe, to jest w ogóle czerwony. E, tutaj jest jakiś różowy. No niestety nie. E, a to ma jakiś różowy? Ma fioletowy. No dobra, ale chyba fioletowy też może być. Dobra, teraz tą mroczną postać trzeba przerobić. Yy, takie damy mu fioletowe. Oczywiście jakby różowe. Halo, no. A włosy to twój kolor przecież jest ten.
E, jakim cudem się stało, że tam miał zarost, a tutaj nagle nie ma? Ja tego nie rozumiem. E, dajemy mu ten różowiutki. I te buciczki. Tutaj e, oficjalny. Tak, to jest oficjalny, oficjalny. E, tutaj miałeś ten kapelusik, mój drogi, i strój ten. Tylko buciki. Te też miałeś. Ojej, ojej. Oj. Tutaj, ojej, jak on śmiesznie wygląda, taki różowy. Tutaj e, ćwiczysz. To jest do aktywności fizycznej, sportowe. Bierzemy ci, chłopie, różowiutki. I te buty z uniwersytetu. Gdzie one są? O, tu. Mm, trochę jakby zamrocznie, że w tym śpi. Chętnie bym to zmienił, ale nie za bardzo mogę, bo to ma fajny różowiutki kolor. Y, imprezowe. W imprezowym to już takie miałeś. Strój miałeś ten sam, a buty chyba sprawdzę, jaki miałeś. E, na imprezę, proszę cię, mój drogi, miałeś te. A gdzieś jeszcze miałeś te? Y, dobra. To się bierzemy do roboty i dajemy mu te z uniwersytetu. Ojej, jakie śmieszne buty. Przez ten kostium nie widać, ale jakie śmieszne. Ale coś tam biorę za buty. Teraz on ma być różowy. Yy, pakiety. Uniwersytet. Różowiutki. I oj, tutaj śmiesznie wygląda. Damy mu gacie o te. I tutaj na gorącym pogo... Ojej, oj, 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 oj. Jak już tak bardzo pragniesz mieć te okulary, ale jakby one w ogóle mu na nos nie nachodzą. To jest takie lewitacja. Będziesz mieć różowitkie. E, mhm. Spoko, szukam od tej koszulki i tą różową bierzemy. Spodnie. To chyba nie, to były gdzieś tutaj, to były te. Tak, to były te. E, bierzemy, wyłączymy sobie gorącą E.
Halo. No tak to muszę zrobić, bo strasznie utrudnia. Bierzemy sobie różowiutkie buciki, a tak, dobra, różowiutkie, a tutaj na zimną pogodę. E, ty normalnie nie miałeś tej czapki. Ty, ja ci dałem tą fioletową. I miałeś jakąś inną kurtkę, tylko już nie wiem jaką. Tak, takie coś miałeś? Nie. Sprawdzę. Miałeś dokładnie a taką bluzę i takie z licealnych lat spodnie. To bluza to jest ta, a z licealnych lat spodnie to będą te. Buty to z uniwersytetu oczywiście. Dałem ci jeszcze specjalnie różowe skarpeteczki. Yy. No i fajnie. Teraz tylko trzeba w tym stroju. Ojej, oj, w tym, nie, w tym. Dodać te okulary, tak jak, tak jak miał w tamtej mrocznej postaci. E, gdzie są te okulary? Dobra, to te. O, na samym początku są różowiutkie. Tutaj mu też jakby się na ten nos nie nakładają. No więc jeszcze raz, te dwa stroje w tej postaci i w tej są takie same. Możecie je ocenić w komentarzach. Tak wygląda pierwszy codzienny. Tak wygląda drugi oficjalny. Tak wygląda sportowy. Tak wygląda do snu. Tak wygląda imprezowy. Tak wygląda do pływania. Tak wygląda na gorącą pogodę, a tak na zimną pogodę. Teraz y, przechodzimy normalnie do zarządzania światami i sprawdzimy, jak on śmiesznie wygląda. Bardzo śmiesznie wygląda. E, tak, ta taka, ta kurek nie za bardzo mi się podoba, ale spróbujmy nim sobie chwilkę pograć, żeby zobaczyć, no, jak w nim to wszystko działa. Jak jest taki różowiutki. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Uporczywe skwierczenie, przebywanie na słońcu. Skóra tak cienka, jak, jakby była zrobiona z papieru. Aha, jakie ty masz słabości i moce? A, cienka skórka. No super, musisz szybko w postaci mgły. Ale ci schodzi, chłopie. Cienka skórka to chyba najgorsza słabość świata.
E, no tak wygląda różowiutki. Dajcie znać, czy cały wam się podoba. E, jakby ten domek ma taki no średni dla mnie, ale kilka pokoi jest serio ładnych. Więc jeśli odcineczek wam się podobał, nie zapomnijcie o subskrypcjach i łapeczkach w górę, a my się widzimy w następnych odcineczkach. Pa, pa!